Przyznam wam się, że nie jestem królem pakowania.
Widać to na pewno <laughs> po tej paczce.
No ale mam kilka rzeczy zaległych do wysłania i trzeba to zrobić.
Zapomniałem dorzucić wlepki, więc muszę to i tak rozkleić. Pani na poczcie albo kurier z paczkomatu to ma chyba wrażenie, że ma do czynienia z jakimś artystą współczesnym, który wyraża swoje uczucia, przelewając to na opakowania swoich paczek. Najpiękniejsza rzecz na świecie, moje paczki. Dzisiejszy film ma charakter zdecydowanie bardziej vlogowy niż zwykle. Nie wziąłem nawet mikrofonu, chcę być jak najbardziej mobilny, mam ze sobą tylko kamerę, statyw i deskorolkę i zapasową jedną baterię, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja jeszcze nie mogę jeździć za bardzo na deskorolce, ale stwierdziłem, że no ciulno, nie będę w domu siedział cały dzień. Nagram coś dla was. Więc jestem teraz na Bemowie, na dzielnicy, na której mieszkam i no to nie będzie najlepszy deskorolkowo film, bo moje nogi są niezdatne do jazdy jeszcze, ale spróbujemy coś zrobić. Na przykład znalazłem tutaj taką przeszkodę. Spróbujemy na niej zrobić cokolwiek, chociaż manuala. A może, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Wygląda to całkiem ciekawie, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Wymyślimy coś. Nic tu więcej nie wymyślę, ale tam jest taki mały pseudo-bank, może coś tam wymyślę. Top 3 najbardziej stromne banki, ale spróbuję zrobić jeden trik chociaż. Ale stromo! Dobra, znalazłem chyba kozak spocik, taki oldschoolowy. Mega rozwalony flat, ale to chyba nic. Można sobie tutaj wskoczyć. A tam zrobić hippie jumpa może. Znaczy nie wiem, czy mi pozwala jeszcze noga na takie rzeczy szalone, ale podejmę się kilku prób i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko że trochę wieje, a bez mikrofonu to się boję, że to jest taki szum, że to szok. Dobra. Hippie jumpa sobie odpuszczę, bo mam obsraną zbroję. Boję się, że jakoś krzywo wyląduje i mnie noga tak zaboli, że się posikam. Ale już mam pomysł na kolejną sztuczkę. Ale ollie zrobiłem chociaż. Jak mogliście zauważyć, to hippie jumpa sobie odpuszczam, ale mam już pomysł na następną sztuczkę. Ollie przynajmniej zrobiłem. Ta głupia maseczka mi spada cały czas, jak mówię. Więc i ciężko się oddycha. Jest fajna różowiutka. Mam nadzieję, że też macie takie fajne. O Jezu, spada mi. Są tu ultra osiedlowe dwa schody, z których nie będę chyba skakał, bo tu stoi samochód. Ale jakiegoś frontside oliaka na nie, no, to byłoby ekstra.
Dobra, uciekam stąd, bo tutaj tyle gołębi jest, że to jest masakra po prostu. Boję się, że coś na mnie nasra. Zobaczcie, ile tam jest kup. Plan na dzisiaj miał być taki, że mam znaleźć jakąś przeszkodę, na której będę w stanie zrobić... Kurde, maseczku, nie spadaj mi, proszę. Na której będę w stanie zrobić jakiegoś grinda, albo w miarę jakiegoś takiego frontboarda, albo boardslide'a. Ale powiem wam, że chyba jest ciężko z czymś takim tutaj. Liczyłem, że jakąś szafkę znajdę, czy tam pralkę. No ale jest ciężko. Ale zjadę sobie po tych schodach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu jest samochód, więc się trochę cykam, ale mam nadzieję, że nic nie odwalę głupiego. Jednak zmiana planów, bo tutaj jest ich więcej i są jeszcze bardziej krzywe i trudniej będzie. No zobaczymy, spróbujemy utrzymać równowagę przez całość. Ale nie daję sobie dużo prób, max dwie. Twierdzenia, że to jest niemożliwe, muszę wam coś pokazać, bo po prostu to jest pataka. No nie wiem, no te kostki się tak zapadają czasami. No spójrzcie. Nie da się. Ja musiał tutaj tik-takami jakimiś lecieć. A nie o to tutaj chodzi, chciałem zjechać coś szybko. Ale oszukują, co? Panie... O tak. O tak. Dobra, plan jest prosty. Ja już wchodzę po tym Bemowie, jeżdżę na desce i nic nie mogę znaleźć. Więc nagram jeszcze może na flacie jeszcze z trzy triczki. Zaatakuję moją ulubioną przeszkodę, która jest wszędzie, czyli chodnik. I wtedy można coś dziubnąć. W sensie jeszcze coś się... No nie wiem, coś dziubniemy, no nie wiem. Nie wiem, co to znaczy nawet. Coś dziubniemy. Najwyżej będzie krótki filmik. No ale no co. Nie ma co robić na siłę długich materiałów. Ogólnie powiem wam, że jeżeli chodzi o moją nogę, to już naprawdę się robi coraz lepiej. Już z dobre pół godziny, prawie godzinę się kręcę po okolicy pewnie. I wciąż nie czuję jakiegoś mega dyskomfortu. Dalej jak skaczę na przykład, to jest ciężko, ale do przeżycia. Wiecie jak to mówią. Słabo, ale stabilnie. No ale jest progres. Myślę, że jeszcze z tydzień, dwa i będę wracał do formy. Coś mi tutaj spamuje. No co? Jeszcze jakieś triki na flacie zróbmy.
Zrobiłem kilka trików, ale ta próba mnie tak zabolała, że chyba na dzisiaj sobie odpuszczam. Ja jeszcze pooszczędzam tą nogę. Głupia prawa noga. Codziennie sobie robię jakieś ćwiczenia rehabilitacyjne. Znaczy nie codziennie, no to drugi, trzeci dzień mam trening. Ale no jest powoli coraz lepiej. Najbardziej mnie bolą takie lądowania w ten sposób, no nie? Jak się tak dociskam i mnie wciśnie piętą w ziemię, no tak jakby przeprost do środka tej nogi trochę. Bo tak już jest w miarę dobrze. Jeszcze nie jest taka mobilna, żebym na przykład nollie flipa zrobił. Chociaż dałbym radę chyba zrobić. Ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że jak najszybciej będę mógł wrócić na deskę i do jazdy na streetie sobie na przykład. No na rowerze bym na street pojechał czy coś. Więc dzisiaj w takiej krótkiej formie to był kanał Forum Deskorolkowe. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić jakąś tam aktywność po sobie. I ogólnie pamiętajcie, żeby udostępnić film, zachęcać ludzi do jazdy na deskorolce, dawać aktywności, bo ten film wtedy jest dużo bardziej popularny. Nasz kanał rośnie, mamy więcej możliwości. Teraz jest ciężki okres, nie pracujemy, mamy dużo czasu. Ja niestety mam chorą nogę, Mati robi remont, ale jak już się to wszystko ogarnie, teraz w końcu można wychodzić w miarę z domu, to na pewno coś ponagrywamy. Zapraszam jeszcze na Instagrama i na grupę, tam się dzieją fajne rzeczy, forum deskorolkowe. Trzymajcie się, siemanko. Żegnam się. Elo.